Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać e, karty, które mogą uczyć nas słownictwa, e, które pamiętacie na pewno też z lekcji, ale te karty też mogą uczyć nas czytać po polsku. Także na początku pokażę Wam i zobaczymy, czy wszystkie pamiętacie. Przeczytam podpisy pod nimi, a potem zrobimy zabawę, czy na pewno pamiętacie, co to jest, żebyście mogli sobie utrwalić. A na koniec zrobimy tylko czytanie. Zobaczymy, jak Wam pójdzie. Zapraszam. To jest balon. To jest Olo. To są klocki. To jest motyl. To jest mleko. To jest lekarz. To jest choinka. To jest lizak. To jest komputer. To jest słońce. To jest piłka. To jest syrop. To jest Maja. To są zabawki. To jest rak. To jest tort. To są jaja. To jest pupa. To jest sól. To jest osa. To jest U F O. To jest but. To jest lala. To jest ucho. To jest żaba. To jest auto. To jest nos. To jest miód. To jest zoo. To jest jeż.
To jest sok. To jest noc. To jest kot. To jest oko. To jest Ola. To jest słoń. To jest stół. To jest miś. To są usta. To jest lis. To jest pies. To jest łza. To są lody. To jest lek. To jest las. To jest bal. Mm, a teraz zobaczymy, czy pamiętacie te słowa. Czy to jest balon? Tak, to jest balon, dobrze. Czy to jest pies Olo? Nie, to jest kot Olo. Czy to jest rakieta? Nie, to są klocki. Dobrze, to są klocki. Czy to jest ptak? Nie, dobrze, to jest motyl. Motyl i ptak latają. Czy to jest sok? Nie, to jest mleko, białe mleko. Kto lubi pić mleko? To jest lekarz? Tak, to jest lekarz. Ta dziewczynka bawi się w lekarza i bada misia. Czy to choinka? Tak, to jest piękna choinka i prezenty. Czy to są lody? Nie, to jest lizak. Czy to jest telefon? Nie, to jest komputer. Ach, czy to jest słońce? To słońce, tak, to słońce, żółte słońce. Czy to jest piłka? Tak, to piłka. Mhm. Kolorowa piłka. Czy to jest syrop? Tak, to syrop. Czy ta dziewczynka nazywa się Kinga?
Nie, nazywa się Maja. Czy to są zabawki? Tak, lubimy zabawki. To są zabawki. Czy to jest samochód? E, nie, to czerwona rakieta. Czy to rak? Tak, to jest rak. Czy to jest tort? Tak, to jest urodzinowy tort. Czy to są jaja? Tak, to jaja. Czy to pupa? Tak, pupa niemowlaka. Czy to jest pieprz? Nie, to jest sól. Dobrze, to nie pieprz. Czy to jest kot Olo? Nie, to osa. Dobrze, osa jest czarno-żółta. A to jest chyba auto. Nie? To U F O? Ach, to U F O, faktycznie. A to są kalosze. Nie kalosze? Nie, to but. Ach, to but. Tak, to stary but. A to jest lala. Na pewno. To lala, tak, to lala. A to jest nos. To nie nos? Aha, ach, to ucho. Ucho. A to jest żaba. Tak, to żaba. A to jest żółte auto. Nie żółte? A jaki to kolor? A, czerwony, czerwony jak moja sukienka, czerwone auto. Mhm. A to już na pewno jest czerwony nos, jak u klauna. A to jest sól. Nie sól? Ach, to miód. No tak, miód jest brązowy. A to jest zoo. Lubicie chodzić do zoo? W zoo mieszka lew, zebra i słoń. A to jest jeleń. Ma kolce. To jeleń. Nie jeleń? Ach, to jeż! No tak, to jeż. Ale oba te zwierzęta mieszkają w lesie. Czy to jest sok truskawkowy? Jak myślicie? Chyba nie. Chyba pomarańczowy. Dobrze, to jest sok pomarańczowy, a to jest dzień. W dzień Nie, coś nie tak. W dzień świeci słońce, a to chyba jest noc. Noc dlatego, że świeci księżyc. A to jest kot? Tak, wszyscy wiemy, że to jest kot. A to, czy to jest ucho? Nie, to jest oko. Dobrze, a to jest Ala. Oj, chyba nie Ala, co? Ola. Ach, Ola. Hm? A to jest lew? Nie, no nie, to nie lew, to jest słoń. Dobrze, a to krzesło? Ach nie, to jest stół. Stół. A to jest miś. A to czoło? Czy to czoło? Nie, nie, to są usta. No tak, to usta. A czy to jest słoń? Nie, to jest lis. Dobrze, a to chyba jest pies. Dobrze, to jest pies. Oj, ale kiedy jesteśmy smutni i czasem płaczemy, to leci nam po policzku łza. Tak, to jest łza. A teraz coś, co wszyscy lubią, co to jest? To są lody. A to lek. Lek bierzemy czasem, kiedy jesteśmy chorzy, albo źle się czujemy, albo boli nas głowa, albo brzuch. To jest lek. O, a teraz jesienią bardzo lubimy jeździć gdzie? Do lasu. To jest las. I czasem też chodzimy na bal. Na bal, gdzie można tańczyć z przyjaciółmi. A teraz coś dla tych, co już bardzo dobrze czytają i mogą powtórzyć te słowa już bez obrazków, a tylko z napisami. Rakieta, zabawki, Maja, syrop, dobrze, piłka, słońce, komputer, lizak, Choinka, lekarz, mleko, motyl, klocki, olo, balon, bal, las, lek, lody, łza, pies, lis, usta, miś, stół, słoń, Ola, oko, kot, nos, sok, jeż, zo, miód, nos, auto, żaba, ucho, lala, but, U F O, osa, sól, pupa, jaja, tort, rak. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że podobały Wam się nasze em, karty z wyrazami, z czytaniem i pomogą Wam trochę szybciej i lepiej rozpoznawać różne słowa, mówić je i czytać. Także subskrybujcie nasz kanał, dajcie tam um, kciuka w górę e, i będą do Was szybciej docierać te nowe filmiki, które mam nadzieję pomogą Wam e, szybciej uczyć się polskiego i szybciej uczyć się czytać po polsku. Do zobaczenia!